Witam Cię 28 grudnia w sobotę. Dziś zapraszam Cię do wyjątkowej praktyki afirmacji, które pomogą Ci każdego dnia budować pozytywne nastawienie i wnosić radość do codzienności. Poświęć chwilę dla siebie, usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i wsłuchaj się w te słowa. Każda afirmacja to krok w stronę lepszego dnia i lepszej wersji siebie. A teraz usiądź wygodnie i powtarzaj za mną, na głos lub w myślach, tak jak czujesz. Każdy dzień przynosi nowe możliwości i radość. Jestem wdzięczna za wszystkie dobre chwile, które dziś mnie spotkają. Moje nastawienie kształtuje moją rzeczywistość. Mam w sobie siłę, aby widzieć dobro nawet w trudnych momentach. Wszystko, co dziś robię, przybliża mnie do szczęścia i spełnienia. Przyciągam ludzi i sytuacje, które mnie wspierają. Z uśmiechem zaczynam i kończę każdy dzień. Mam pełne zaufanie, że wszystko dzieje się dla mojego dobra. Otwieram się na piękno, które mnie otacza. Wybieram myśli, które przynoszą spokój i harmonię. Każdy oddech przypomina mi o cudzie życia. Mam w sobie światło, które rozjaśnia drogę moją i innych.
Z wdzięcznością akceptuję to, co przynosi dzień. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Uśmiecham się do siebie i do świata. Mam odwagę, by być sobą w każdej chwili. Codziennie znajduję powody do radości. Jestem otwarta na wszystkie dobre rzeczy, które oferuje mi życie. Moje serce wypełnia spokój i wdzięczność. Każdy dzień jest szansą na coś pięknego. Wybieram harmonię, miłość i szczęście w każdej sytuacji. Wiem, że moje nastawienie inspiruje innych. W każdej chwili mogę zmienić swoje myśli na bardziej pozytywne. Mam w sobie siłę, by przekształcać trudności w lekcje i możliwości. Z ufnością podchodzę do tego, co mnie czeka. Każdy dzień to nowa historia, a ja tworzę ją z radością. Jestem wdzięczna za zdrowie, które pozwala mi cieszyć się życiem. Moje serce wypełnia spokój, a umysł jasność. W każdej chwili wybieram miłość i radość. Jestem twórcą mojego szczęścia i dziś je buduję.
Dziękuję, że spędziłaś, spędziłeś ten czas ze mną. Te afirmacje mogą towarzyszyć Ci każdego dnia, rano, wieczorem lub w chwilach, gdy potrzebujesz przypomnienia sobie o swojej sile i pięknie życia. Jeżeli te słowa zainspirowały Cię lub pomogły, daj znać w komentarzu, a także podziel się swoimi ulubionymi afirmacjami. Być może wiesz, komu mogłyby pomóc, więc możesz je przekazać dalej. I pamiętaj, aby zasubskrybować kanał Iskra Życia, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. I do usłyszenia.